Witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj zrobimy taką oto bombkę. Ta bombka czerwona jest zrobiona, zrobiłam ją kordonkiem Cotonex Ewa pięć, szydełkiem dwa milimetry. Natomiast tą białą bombkę zrobiłam szydełkiem jeden i pół milimetra, kordonek Maxi Altın Başak. Średnica, wielkość tej bombki to jest dziesięć centymetrów. Tutaj już zrobiłam taki element i mierząc go pośred-, przez średnicę jest trochę więcej, dziesięć, dziesięć centymetrów. Tu bez naciągania. Żeby zrobić, żeby powstała taka bombka, musimy zrobić dwa takie elementy. Ja sobie już tutaj zrobiłam dwa, ale będę łączyć, więc ym, przyłą-, będziemy łączyć w ostatnim okrążeniu i zaraz wszystko Wam y, dokładnie y, wytłumaczę. Przygotujcie sobie szydełko, kordonek, nożyczki, a ja zaraz do Was y, wracam. To zaczynamy robić y, bombkę. Zaczynamy od zrobienia dziesięciu oczek łańcuszka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz ten łańcuszek zamkniemy w okrążenie, wbijając się w pierwsze oczy, w pierwszy su-, w pierwsze oczko łańcuszka. Przeciągamy nitkę i robimy oczko ścisłe, zamykające. Robimy trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, robimy narzut i robimy drugi słupek. Robimy pięć oczek łańcuszka oddzielające te dwa słupki. dwa, trzy, cztery, pięć i znów robimy dwa słupki. Raz i dwa. I znów robimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Narzut i dwa słupki.
Raz i dwa. Znów pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa słupki. I tak będziemy robić, aż będziemy mieć dziesięć razy dwa słupki i pięć oczek łańcuszka oddzielające. Dwa, trzy, cztery, pięć. I spotkamy się po zakończeniu rzędu. Ja już przerobiłam rząd. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób zakończymy. Czyli zrobiliśmy tutaj pięć oczek łańcuszka, tak jak robiliśmy, i w pierwszy tutaj słupek poprzedniego rzędu robimy oczko ścisłe zamykające. I przechodzimy do kolejnego rzędu. Oczkami ścisłymi przejdziemy mniej więcej tutaj na środek tego naszego łuku, czyli jedno oczko, drugie i teraz już robię pod i tutaj robię półsłupek. I teraz robię siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przechodzę na ten łuk, wchodzę pod łuk, przeciągam nitkę i robię półsłupek. I znów siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Idę na kolejny łuk, pod łuk, przeciągam nitkę i półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na kolejnym. I tak będziemy przerabiali do końca, czyli siedem oczek łańcuszka, półsłupek w łuku. Tak? I spotkamy się po przerobieniu rzędu. Ja już zrobiłam. Tradycyjnie zatrzymałam się na kończeniu rzędu. Kończyć będziemy rząd tutaj, gdzie zaczynaliśmy przechodzić oczkami mm, ścisłymi. Oczko ścisłe, zamykające. I teraz musimy przejść tutaj na środek tego naszego łuku, czyli jedno oczko, drugie oczko i pod spodem zrobimy trzecie oczko ścisłe. I teraz zrobimy trzy oczka łańcuszka, które zastąpią nam słupek. I teraz zrobimy osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Robimy narzut i będziemy robić tutaj w trzecim oczku łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Czyli raz, dwa, trzy i będziemy robić słupek.
Teraz zrobimy pięć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, oddzielające. Robimy narzut i w tym łuku robimy słupek i osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Robimy narzut i tu w tym słupku, to ja zrobię tak ścisło, i w tym słupku robimy słupek. I znów robimy pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć, narzut i w tym łuku robimy słupek i osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, narzut i tu w tym słupku robimy słupek. Ja zawsze się tak przybijam przez dwie nitki, żeby po prostu tak było to estetycznie, jak pikotkę się robi. O, i mamy słupek. I znów pięć oczek łańcuszka, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak będziemy przerabiać do końca okrążenia. Ja już y, przerobiłam rząd. Teraz pokażę, gdzie się będziemy wbijać przy zakończeniu rzędu. Czyli tutaj oddzielające pięć oczek łańcuszka już mam zrobione i wbijamy się tutaj w tym miejscu. No i, i zrobimy oczko ścisłe zamykające. I teraz przejdziemy tutaj pod łuk, zrobimy oczko ścisłe i będziemy robić trzy oczka łańcuszka, trzy. Jako pierwszy słupek, narzut, drugi słupek, narzut i trzeci słupek. Trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy i jeszcze trzy słupki w tym samym łuku. Raz, dwa i trzy. Teraz zrobimy cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery i tutaj na tej poprzeczce będziemy robić półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, dwa, trzy, cztery i idziemy znów na ten łuk. Kolejny i znów robimy trzy słupki, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka oddzielające i trzy słupki jeszcze w tym samym łuku.
Cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery. Na tą poprzeczkę z poprzedniego rzędu idziemy, robimy półsłupek, cztery oczka, raz, dwa, trzy, cztery, narzut i na kolejny łuk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i jeszcze trzy słupki w tym samym tym kółeczku takim. I tak będziemy przerabiać do końca yy, okrążenia. Kiedy będziemy łączyć, bo to już będzie nasze ostatnie okrążenie, kiedy będziemy łączyć, nie będziemy już robić tego. Czyli ten pierwszy element robimy do tego yy, tak jak teraz, a drugi element będziemy skracać, czyli na tym będziemy kończyć. Tak? Ja jeszcze to wytłumaczę po połączeniu, yy, po zakończeniu tego rzędu. Ja już przerobiłam rząd. Teraz y, zrobiłam tutaj cztery oczka łańcuszka i połączymy, zakończymy już nasz element, pierwszy element bombki oczkiem ścisłym zamykającym w pierwszym tutaj, y, w pierwszym y, słupku poprzedniego rzędu, gdzie zaczynaliśmy. Ja robię oczko y, dodatkowe zabezpieczające. Biorę nożyczki, ucinam nitkę. I tak mam, nam powstał pierwszy element. A żeby powstała bombka, tak jak wspomniałam, musimy zrobić dwa takie elementy, natomiast będziemy łączyć tą bombkę w ostatnim okrążeniu, czyli ten drugi element musimy zrobić do tego momentu. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób y, zakańczam naszą robótkę. Tutaj biorę, robię tak jak w ostatnim okrążeniu, trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, dwa, trzy słupki, trzy słupki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, przepraszam, robimy jedno oczko łańcuszka, rozpędziłam się, robimy jedno oczko łańcuszka, wbijamy się tutaj w ten łuk z tamtego, z tego drugiego elementu, przykładamy brzuszkami, wbijamy się pod ten łuk, przeciągamy nitkę i tu robimy taki półsłupek. Robimy jeszcze jedno oczko i wracamy do naszej, do naszego łuku.
I robimy trzy. Robimy trzy słupki. Następnie robimy cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy na ten łuk, robimy tak jak w ostatni rząd. Znów cztery oczka. I tutaj znowu trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Jedno oczko łańcuszka. Wracamy do naszego elementu i tutaj na tych łukach, gdzie robiliśmy trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, tu będziemy się cały czas wbijać. Robimy półsłupek, oczko łańcuszka i wracamy i kończymy tu naszą pracę. I trzy słupki. Teraz cztery oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu robimy półsłupek. Raz, dwa, trzy, cztery. I znów tu robimy trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Raz, jedno oczko. Idziemy na ten drugi element, wbijamy się tutaj, przeciągamy nitkę, robimy półsłupek, jedno oczko łańcuszka i wracamy, kończąc tutaj trzy słupki. Raz, dwa, trzy. I tak będziemy łączyć całą bombeczkę. Ja już prawie zakończyłam. Połączyłam te bombki, zatrzymałam się jednak przy łączeniu. Łączyć będziemy tutaj, gdzie zaczynaliśmy te pierwsze y, y, trzy słupki oddzielone trzema oczkami łańcuszka i znów trzy słupki. Tu robię oczko ścisłe zamykające, przeciągam nitkę, oczko zabezpieczające i w ten sposób zakończam naszą bombkę. Teraz wezmę sobie, jeszcze zanim obetniemy sobie nitkę, można sobie włożyć balon, czy, czy czasami nam coś nie tak nie wyszło. Ja też sobie sprawdzę, chociaż już odcięłam nitkę, ale myślę, że wszystko jest ok. O. I nadmuchamy balonik.
I jest bombeczka gotowa. Bardzo prosta, ale jest naprawdę efektowna. Chyba to będzie mój kolejny wzór um, ulubiony. Taka jest po prostu inna. Dziękuję wszystkim za nasze wspólne spotkanie. Dziękuję wszystkim za lajki, subskrypcje, za komentarze i oczywiście zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. I jeszcze raz wszystkich serdecznie pozdrawiam, dziękuję i do usłyszenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. Witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj zrobimy taką oto bombkę. Ta bombka czerwona jest zrobiona, zrobiłam ją kordonkiem Cotonex Ewa pięć, szydełkiem dwa milimetry. Natomiast tą białą bombkę zrobiłam szydełkiem jeden i pół milimetra, kordonek Maxi Altın Başak. Średnica, wielkość tej bombki to jest dziesięć centymetrów. Tutaj już zrobiłam taki element i mierząc go pośred-, przez średnicę jest trochę więcej, dziesięć, dziesięć centymetrów. Tu bez naciągania. Żeby zrobić, żeby powstała taka bombka, musimy zrobić dwa takie elementy. Ja sobie już tutaj zrobiłam dwa, ale będę łączyć, więc ym, przyłą-, będziemy łączyć w ostatnim okrążeniu i zaraz wszystko Wam y, dokładnie y, wytłumaczę. Przygotujcie sobie szydełko, kordonek, nożyczki, a ja zaraz do Was y, wracam.